Witam was serdecznie. Jedziemy po moim bezorkowcu, nie. Nie, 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 to nie jest jazda, no na D1 nie ujedziesz, kurde. I zobaczcie, no mimo że brona aktywna, nie, to by se z tym nie poradzili. Nie poradziliby my se z tym. Brzydko mówiąc. No już inaczej tę talerzówkę ustawić na po bezorkowcu, no dobrze by to wyglądało, bym powiedział, że bardzo dobrze. No a teraz tak, drabinkę mam tam uniesioną, żeby liści nie ciągało. No i tu mamy pszenicę, mosusza, o. Z tej strony mam mosusza, dwa siewniki Asory. Nie wiem, tam jakoś lepiej rośnie. Tam całkiem za tą kukurydzą, gdzie ostatnio nagrywałem, no. No i tak myślałem, o, bezorkowo przelecę, nie? Przelecę bezorkowo, przyjadę talerzówką, wgniotę te liście w ziemię, no i będzie pięknie. No ale to nie jest pięknie. To nie jest pięknie, mówię, jadę to od razu sobie przebiję tutaj tą ziemię, ale nie jest pięknie. O, właśnie takie coś mi się tutaj popkupkuje i pod wał. No na C2 myślę, że broną aktywną bym to rozrzucił. Porozciągałoby to, ale to nie byłoby sianie, podejrzewam. No tak źle to wygląda. Znaczy bardzo dużo nierówności jest, że to może źle wygląda, to nieważne, ale bardzo dużo nierówności, takie gdzieś dołki, bo on to nie przysypuje dokładnie gdzieś te talerze. Zaraz podrzuci pod wał, no to cały agregat, o zobaczcie, taką kupę tutaj wypierniczy. O, przydałoby się jechać pod górę, no to się może uda. O, tu jaki koklusz wypadł, tu następne, no to właśnie było tak, że no, tu było najwięcej tych odrostów, no i właśnie dlatego mulczowałem, bo tych odrostów to było mnóstwo i to bardzo widać, bardzo. Ten deszcz mi przybił te liście, to jeszcze do wszystkich nie zgarnąłem. Idealnie na polu to nie było równo, to jeszcze kawałek był uprawiany, a później tam już nie. No i tak nie będzie bajecznie, bo widzę, że i talerzówka też po tym skacze. No bo jak to są kupy, no to musiałbym teraz drabinkę wziąć i opuścić niżej. Ale ja nie chciałem, żeby te mi liści tych ciągało, aby chociaż mogło trochę pociągać. Ja, bryk, bryk, bryk. Chrystus jedzie bez napędu, bo sobie przygotował Przygotował sobie John Deere'a pod Porto, ale John Deere tu nie chciał ze mną współpracować. Aha, miałem tam pojechać. No dobra. Tak. Źle sobie wjechałem, bo wtedy będę miał nie do góry. Spitalamy, póki jest jeszcze, no dalej to źle wygląda. Dalej to źle wygląda. No tak się wydaje, że to tylko liście, no tylko liście. Ale jaką to musiałbym mieć talerzówkę tylko do tych liści. Ona i tak jest ciężka. Ustawiona na 8 cm, bo sobie zmierzyłem wałek. 8 cm. No, to było 2 na 1. Aż tu by wychodziło? Całkiem możliwe. No, możliwe. No i tu tylko na C4 pojedziemy. Nawet jak miałby siewnik na talerzówce, to blado to widzę. I dlatego właśnie porzuciłem Porto. Mówię, nie, nie, nie. Nie, nie, bo później to będzie ani to dobrze zasiane, ani nic. Zobaczcie, jak to się wszystko powyciągało, to przydałoby się widły i rozrzucić. O tym to ja nie pomyślałem, żeby wziąć widły. No talerzuwa, no fajnie, no bo to wciska nam do ziemi. Tu jest właśnie najgorszy odcinek, ten tu na górce. Tu już tak nie było źle. I to jeszcze sobie przyjeżdżałem, mulczowałem wcześniej. Mulczowałem sobie to wcześniej. Ciepło. I teraz tak, delikatnie wiaterek podwiewa i temperatura z góry 13, 13:30, jak leciałem na D2 na przykład. Dla testu, czy pójdzie? Pójdzie na D2. A pod górę powinno być, że rośnie, a ona maleje. Ale mi się wydaje, że już niedługo, już niedługo będzie to trochę inaczej rozwiązane. Oby plan tylko się powiódł, bo sprzęgło wiskotyczne zaląduje tutaj w serii 30. No, powinno to wejść, wentylator będzie, mówię, chyba na 10 łopatek. Jedyny, który by pasował pod rozstaw 76 śrubek, ale może nie pasować na rozstaw wewnętrzny, no bo rozstaw śrubek pasuje, to ewentualnie coś by się tam wymyśliło stosownego.
No. No i jutro ma padać, no. No to jeszcze w to by jeszcze wsiał. Mówię, C2, wałek, eko, to by się trochę ten. Ale tam na górze to już jest taki kurde koklusz, że... O, tutaj też ta gwiazdnica się ciągała. No. Może komu może nie wierzę tak jeszcze do końca to taka brona aktywna by zrobiła, bo tutaj nie ma wiele tych liści. No ale mówię, są te kurde dziadowskie kupy. Nie wiem, czy zaraz bym się nie poszedł drabinki nie obniżył. No i jak mamy mulczowane ściernisko. Mamy mulczowane ściernisko. No, bo tutaj jeszcze sobie, chyba że zrobimy sobie inaczej. Mili Państwo, bo to był ten szajs, że mówiłem, że pasuje pod górę jechać, nie? No i teraz dobił na temperaturę 13, a teraz powinien sobie już ją odbijać. Ciąga tą talerzówę. Nie jest takie, wiecie, idealne kreseczki, bo to ciągnik tutaj koryguje, a talerzówka chodzi lewo, prawo właśnie po tym szajsie, bo płycej, głębiej gdzieś tam wchodzi i tak to trzeba będzie chyba zasiać na C2, bo na C3 to będzie szajsik. Z tego co widzę. I ona tu chodzi na boki. To tak wygląda takie właśnie poszarpane. No ale trudno. Jedziemy tak, no to potem sobie tam dwa paski na drugi i akurat może mi się tak uda, że ten wyjazd jest, no ale jeszcze tam, no tam też pasowało, a ten to miał być do góry. No widzicie jak to jest? Pole długie, pamięć krótka. No to już by to wyglądało dużo, dużo lepiej, ale no nie chciałbym znowu jeździć bez sensu tak. Teraz talerzować ścierniska, później robić, wiecie, ten. Tu by optymalna była taka 4-metrowa teraz talerzuwa, nawet na wózeczku, bo ona wtedy łatwiej kopiuje, bo tu ją gdzieś tam podrzuca i z jakąś taką ala włóką z przodu i by te liście, ustawiłby sobie włókę, żeby te liście podciągało w jakieś dołki i talerzóweczka. O, to wtedy tak. No tak się zastanawiam, jak tu przerobić tego agrotoma na talerzówkę. Wózek jest, to jest.
Przedni wałek to by zamienił na nożowy. Uhuhu. To turbo intercooler i chyba nawet w kubusiu musiałby zwiększyć. O, i tu jest ten szajs. No, tu akurat dobrze trafiłem. No i jak ja miałbym w to wsiać? C3. To i tak nie będzie łatwo. To i tak takie doły, bo ona też podskakuje, bo ma wał na sztywno. Ale jest na pływającym sworzniu. Może to dobrze i niedobrze, ale... Nie, jakoś mi się to nie widzi. No, pisaliście w komentarzu, wziąłbyś pług i byś zaorał. No tak, no ale 30 lat to było orane i... No to jest bardzo ciężko ustawić, bo to jest około 10-12 cm, maksymalnie 15. Jest piasek. No i temperatura spadła na 12. Bo delikatnie wieje wiatr z tej strony i łapie w chłodnicę więcej. Teraz mi wydajność spadnie, jeśli chodzi o na hektar, bo już miałem ponad 3 hektary na godzinę, no ale muszę tutaj to wykonać. Nie mam tutaj możliwości tego niewykonania. No i tutaj gdzieś wiem, że dwa razy przejechałem od tamtej, od pszenicy i no tak to byłoby pięknie już, nie? Tak to bym mega zadowolony, aby to wyglądało. To naprawdę te liście byłyby pod powierzchnią, ale to się kurde nie uda, nie? To się nie uda, no bo tutaj to już w ogóle. Dlatego chyba myślałem, może potalerzowane, trochę tych liści też się inaczej poukładają, porozciągają. O. Nie, ta nawigacja to ma naprawdę mega trudne zadanie. Że one mi się trochę poukładają, porozciągają inaczej. No, już jadę po skosie, mógłbym jechać prosto, ale po skosie też tu pomoże. O, pierwszy objazd mam gdzieś prosto. I tak sobie wezmę, przejadę sobie siewnikiem. Tą moją ścieżkę sobie zrobię. O, rolnik pryska. Bardzo dobrze, że rolnik pryska. Przejadę sobie tą ścieżkę moją i sobie przeniosę tą prostą z tej strony, bo tam powinien mi wyjść taki mały klin, bo tam mi wychodził klin podczas siania. Rozłączyłem sobie tą nawigację i zacząłem sobie siać jakby już z ręki.
Tylko tu jest takie zbiegnięte, no to wszystko jest, pierwszy sezon zawsze jest najtrudniejszy, bo no to jest to mapowanie pól, no i no nie każdy musi tutaj się to wszystko zgadzać też idealnie, no mówię, gdzieś tam ta kukurydza była wsiana, no niby rzepak też tutaj prosta, a tu gdzieś pokazuje, że czasami jest 20-30 cm inaczej, no i już to jakby zmienia położenie. No, ale masz mega zadanie, co? Ho! W krytycznym momencie skacze na 7 cm, tylko że on nie korektuje tych 7 cm. No to tak samo byłoby podczas siania, on by skakał. No i mogłoby nie wyjść tak ładnie. No tutaj po rzepaku, jeśli chodzi o równość, to w miarę to fajnie wygląda. No i nie chciałbym se psuć renomy, w sumie już zepsułem, no. Niektórzy tam wiadro wylewają za ten film, na tę kontroli sekcji. To już wspominałem o wcześniejszym filmie, że bardzo jest poruszony. Społeczność jest bardzo poruszona. Widziałem, że Marcin też dodał film, jak John Deere sam jeździ, se skręca. Ja to mu napisałem, że uważaj na wiadro. No i mówi, że też dostał. <laughs> Także tych wiaderek trochę nam tutaj w październiku się wylało. A może w listopadzie będzie ich mniej. Ujo! No i ziemia tu na dole jest, mimo że jest pogłęboszowana, to jest zassana. Hop, hop, hop. I tym mulczerkiem od razu tu automatycznie tą trawę podciągnąłem ile się dało. Ile się dało. To bym się cofnął do tyłu. O. Tu przydałoby się optymalnie przejechać dwie ścieżki prosto, bo zaraz i tak się zbiegnę. A, to mogłem sobie zacząć po prostu te, no dokładnie. Zacząć tutaj. Że kusi. Tu jest bardzo twardo na dole. O, on se już ucieknie. No i tu jest ta gwiazdnica. Miałem obawy, czy tu siać tą pszenicę w tą gwiazdnicę, bo już kiedyś miałem na tamtej części tą gwiazdnicę. Ja pierdyle, nie? Ja pierdylę, jaki ten rzepak uparty. No ja w przyszłym tygodniu, jak coś tam popada, ja nie wyrobię się po prostu z tym, no to złapię wilgoć i jakiś tam deszcz ma padać w piątek i nie wiem, czy w sobotę po prostu już mam opryskiwacz przypięty do kubusia, czy nie przyjadę popryskać tej pszenicy. No, optymalnie chciałem, żeby to było zasiane właśnie ten pasek, żebym ja mógł sobie, wiecie o co chodzi, żebym ja mógł sobie tutaj Dobra, jakieś spamy. Odrzuć. Lupę trują. Żebym ja sobie mógł tutaj optymalnie właśnie. No i na C4 jedzie, ale że to tak lekko, to bym nie powiedział. I teraz właśnie brakuje, bo teraz... Wow. No teraz by się przydało mu zrobić prostą linię. I teraz trafić tą linię, no i ona jest niedostępna podczas autoprowadzenia, nie? I to właśnie jest zgłoszone i w nowym rekordzie mówią, że już jest tak, że się przekładasz pomiędzy tymi liniami. Ja sobie tu rozłączę, pojadę sobie z ręki, bo nie będę się zatrzymywał. No i to właśnie pokazuje, że to, co im mówiłem, że to trzeba zmieniać w czasie jazdy, tak? No bo teraz mi już by pasowało, żeby sobie jechał tą prostą, którą mu wyznaczyłem, a nie krzywą. No i to jest zgłoszone i mówią, że jest nowe oprogramowanie i mówi, dostaniesz Chrisu, na razie se posie jeszcze na tym, jak już mówi te, a później na następne prace, jak będziesz tam jakiś talerzował czy nie talerzował, to będziesz sobie testował jakby nowy soft. Nowy soft tutaj dostanę i będę na nowym sofcie jechał. No i zobaczymy, jak to wyjdzie na nowym sofcie. Ciężko idzie tak ten, mimo wszystko, po takim tym. O, tutaj jeszcze raz przejedziemy. Tu sobie rozłączę już rysowanie, bo na co mnie tutaj na takim pasku. No i zostanie chyba dwa razy tym zjechać na dół. No tak, ja tutaj już jechałem raz, to sobie przejadę tutaj drugi, dwa razy. Może, bo to taki szajs jakiś jest. No i teraz powinien.